No, to na telewizorze, ty chyba na chora na głowę. Nie mam tego. O ja pierdolę! <laughs> Lecimy do Bailando, elo! Lampa! Ej! Kolor! MVP! MVP! A my MVP, let's go!
DZIU.
<laughs> Jedziemy z tą kurczę pieczone! Ui, ui, ui. Nie widać mnie. Uuu. Dziubon mnie zakrył. Ui. Nie! Nie! A on będzie strzelał? A to za wcześnie, za późno.
Udało ci się, dobra.
Uuu. Uuu.
Udało ci się.
Czat, serduszka na czacie. Teraz, bo zemdleję, nie, nie zemdleję. Czat, zmień kolor jakiś, żeby mnie było widać, bo nie, ciemny jestem.
Widać się.
Nie, on będzie strzelał. Ja uciekam. On se strzeli, a ja uciekam.
Ale...
Nagraj to. A ja idę zobaczyć, czy wyrosło.
Nie, na kolejne...
Dzięki, Dziubon!
Ja na kolejnego jakiegoś strzelę, bo ja tego nie zdążyłem, bo nie miałem konfetti pod ręką.
O, już? Ej. Jeszcze chwilę. 2 minutki. 3, 5, 10, 15, 20. Nie! Piznie.
Nie, nie otwieram, tylko biorę. Bo nie zdążyłem.
Bo piznie zaraz, no. Dzięki, Dziubon!
Czekaj, to trzeba otworzyć, bo to trochę nie wypał był chyba ten donate.
Dziubon! Dziubon! Coś ty zrobił!
Weź go może otwórz, bo to był nie wypał.
Coś ty zrobił! MVP! MVP! My V P! Let's go!
To co, to może ten. Podaj mi pilota od telewizora, zrobimy powtórkę tego donate'a.
Jak?
No wyłączę lampę w telewizorze i żeby też się synchronizowało.
I co? I strzelić tym?
Tak.
A, tak, dobra, dobra, dobra. Już wszystko wiem.
O k***a!
Co? O, Dziubon!
Dawaj kamerę, dawaj kamerę! Dawaj kamerę!
Nie? <laughs> Ty nie tu!
To dawaj kamerę!
Kuźwa! Patrz! No. Czekaj, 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 dawaj, no, widać. O! Kuźwa! Kuźwa! Kuźwa!
Tutaj było głośniej niż na dole.
Kuźwa! Ludzi obudzisz! Ja pierdoczę!
<laughs> Pokaż teraz, jak ten salon wygląda.
Ja pierdoczę, czat! Ale pizło!
Ja pier...
Ale pizło! A w celu nie dostało.
No bo się wywaliło wszystko.
Musisz ten cel naprawić.
Ja o tym donate widziałem 5 minut, 3, 2 minuty temu.
Pozdro z live'a, pozdro Kubik, pozdro!
Tylko musiałem go doliczyć.
To czekaj, muszę doliczyć, kurwa.
Ja o tym donate widziałem wcześniej.
Czekaj, dawaj tipli. Dawaj tipli.
Ja pieral!
Dawaj tipli.
Ale tu się odwaliła tragedia teraz z tymi konfetti.
Dawaj tipli moje. Gdzie jesteś? Gdzie jest mój chrom?
Doliczamy, no nie, no dziubon. Po dwie.
No to sobie posiedzimy. No nie, no chyba nie tu co doliczysz.
No wiem, tylko sprawdziłem. Odlicznik. Ile będzie? O kuźwa, nie tyle. Ile to będzie? <laughs> 19 godzin? Ja pierdolę. 19 godzin.
Pokażę wszystko widzom na live jak coś.
Ach, i niech widzą. Ja pierdolę. Nie, czekajcie, ja muszę tą pizzę iść robić dalej. Dziubon!